<laughs> Nie. Nie, nie, nie chcę oliwka, dzięki. Szulas, jak ty coś napiszesz, to ręce opadają, nie? Za każdym razem. Do, dołujesz ludzi tylko. <laughs> Grabasz, kiedy będzie można zobaczyć, jak gram solo? Wiesz co? Obawiam się, że, że, że nie prędko, bo nie gram w ogóle w tę grę, tym, tym bardziej solo.
Luki Krawca. dziewiętnaście złotych dwadzieścia groszy. Rękawica podjęta.
Ja już nawet, ja już nawet jak, jak największy cham. Widzowie, ja jak największy cham. Nie dziękuję za donaty już nawet, nie? No tu jest szwindel grany. Ja doskonale wiem, że to jest szwindel grany. Ej, a może zbawienie i skraszo... No już myślałem, szpakbuster jeszcze. Weźcie mnie. Jaki jest procent szans, że trafiamy tego samego gościa chyba trzeci mecz z rzędu? Jak to się dzieje? Szpakbuster. Dobra, zginął. Mamy Brian E U.
I'll be back.
<laughs> No, no. Patrz szybciutko. No co, no mamy jakiegoś spoceńca raczej. Mamy jakiegoś spoceńca. Jakiś tam opal wbił. Top, top pięćset kwali w soft to akurat... Znaczy ładnie wygląda ta wizytówka, więc pewnie bardziej dlatego ją ma.
Zginął. Zginął od Scott Beno. <laughs> Dostał w plecy. Witamy w Warzone, nie? Witamy w Warzone. E, mam herbatkę Melisę mam. Po tym, co tutaj odwalacie, to jest Melisa. Kacpi. Yy, muszę to przeczytać na spokoju, bo to było długie, ale dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Mm, dziękuję. Co, co tam było? Najprzystojniejszy youtuber, stringer, gracz, player Warzone. Bardzo mi się podobasz. Ale to ty masz nick Kacpi i pisze... Co? No dobra, no, no dzięki Kacpi, no. Dzięki. <laughs> Dzięki. Scott Beno wygląda na mocnego gracza i on wyjaśnił Bena, nie? Tego Beniego, ja, czy jak on tam miał. Benny, Benny, Benny. Benny Butcher. Benny, Benny Butcher. Pamiętajcie, że ma czterdziesty trzeci poziom, to, to jest świeżak. To jest świe, świeżula. Mm, mm, mm. Weteran, weteran. Weteran.
Ej, powiedziałem o tym, że to świeżak i się wyrównały te głosy. Aha, bo jest osiem głosów. Czyli nauczeni przeszłością czekacie? No dobrze, dobrze. Dobrze. Scott Beno sobie na razie jedzie słodko do przodu. Co on gra za skinem w ogóle jakiegoś rybaka? Co on to odwala? Teraz <laughs> jedzie po browara, tak jest. Jedzie na przerwę. Fajrant. Swoje już zrobił, jednego fraga zdobył. Swoje już zrobił. Weźcie go z tego czatu, błagam. Błagam, bo co, coś mu zrobię, nie? Coś mu zrobię. Kurwa. Szulas. Ah.
Gas is moving in. New safe zone located.
<laughs> Matko boska. Co za... To to jest zwierzyna na czacie, naprawdę, to jest zwierzyna. <laughs> O, a Scott Beno się nadział. No wejdź do tego auta, stary, on jest... Co, gdzie on... Co on robi? Kurwa, chłopie, masz chłopa po prawej. Ja pitole, co on odwalił, ten Scott Beno? A wy mu nie daliście szczura. Okej. No to może Joe Defis, co? Joe Defis. Szcz. Nie. Szcz. Już mnie boli, bolą mnie dłonie od tych ankiet. O kurwa, żeś dał teraz, stary. No. Kampi na zrzut. No ja nic nie sugeruję, ale... Ce- trafna i cenna uwaga, grabarz. Trafna i cenna uwaga, jak najbardziej.
You've got gas moving in.
Did it myself.
Gdzie ty do góry biegniesz, jak cię tu będzie bardziej widać? Co za czop. Joe Defi... <laughs> O, jeszcze go Polak zabił. Ej, ale tutaj akurat dobrze, że daliście mu szczura, bo to był szczur, to był bardzo duży szczur. Na zrzuty kampił. Tutaj cenna uwaga grabarza. Cieszę się, że to od razu zauważyłeś. E, widzowie, to był, to był, moi drodzy, siedemnasty szczur. Let's go! A mamy teraz Polaka rodaka, ale pamiętajcie, bez litości nawet dla rodaków. Bez żadnej litości. No. <laughs> Nie no, pięćdziesiąt dziewięć minut zostało. Kurwa, ten, ten tutaj wszystkie dary tego świata dał na sklep, nie? <laughs> Pierwsze trzy głosy na rodaka. Cztery, sto procent szczur. O, ktoś się wyłamał. Ta, no to, to, to jest jakiś żuczek. To jest jakiś żuczek, który też chyba szczurzy. Kolejna trafna uwaga. No to się, kurde, worek ze szczurami otworzył. Mamy kolejnego, co tym razem na sklep kampi trochę, nie? Ob- obłożył się tu materiałami wybuchowymi i siedzi. No bez kitu, bez kitu. Poszedł. Obłożył całe, całe miejsce i polas. Będzie sto... Co to jest kurwa za celownik? Co to jest kurwa za celownik? Ja pierdolę.
<laughs> Ja pierdzielę. Czym on gra? Co to jest za tuba? Kurwa, cały ekran mu to zasłania. Ja cię pierdzielę. Ja mam jakieś SteelSeries Arctis Nova siedem, coś takiego.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Teraz w mecie jest Jackal na blisko i na daleko kilo chyba. Teleskop Hubble'a. I patrzcie, on kampi na sklep.
Enemy advanced U A V overhead.
Co za dziad. Nie no, jak nie ma co się śmiać, stary. Popatrz na ten celownik. On śmieszy wyglądem. Zakładasz takiego, kurwa, kacapa na broń. Ja pierdzie. Polak zawiódł nas wszystkich, nie? Tak, no trzeba zakończyć tę ankietę i... <laughs> trzeba zakończyć tę ankietę, no tak, tak. No, moi drodzy, polski, bo polski, ale szczur. Jezu, ale tempo teraz, aż mi się odbija już tymi szczurami. Przepraszam. osiemnaście. osiemnaście. A dobra, a ja jeszcze gram na wysokim fowie. Zobaczcie sobie, jak prawdopodobnie to u niego wygląda, bo on gra pewnie na jakimś fowie. On gra kurwa na, na takim fowie pewnie. Jeszcze ma pole widzenia przycelowania niezależne. Yy, znaczy tak i domyślne. On gra pewnie tak. Patrzcie teraz kurwa, jak wystrzeli ten teleskop Hubble'a. A, aż dostanę w łeb teraz, w, w czoło dostanę, nie? Patrz. Dawaj <laughs> teleskop Hubble'a wyciągaj. Dawaj. Uwaga, tylko odsuńcie się od kurwa ekranu. Odsuńcie się od ekranu, no dawaj. Kurwa. Ej, no wyciągaj ten teleskop. Kurwa, nie wyciągnie teraz. No jak na złość teraz nie wyciągnie, ty. <laughs> Streama włączył i teraz nie, nie wyciągnie tego. Ja. No dawaj.
Ogląda jak nic. Nie, nie, nie. Wydaje mi się, że nie. Dobra, wcale nie wygląda tak, jak myślałem. Ale gorzej wygląda. Już w ogóle nic nie widać. <laughs> No nie, no musiałby tak wyciągnąć go jak przedtem. Ja pierdolę, jak to wygląda. No, jedna czwarta ekranu to jest, to jest ten celownik, nie? <laughs> Ja. W przyrodnika. I teraz mam wrażenie, że mi się popsuły ustawienia, nie? Że mi nie zmieniło fowa. Nie, a git jest. To ten teleskop tak ryje banie, nie? Kurwa, z teleskopem. Kto to widział? Kto to widział? Świrus.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Co on robi? O, czy on biegnie na sklep? Nie, no nie ma sensu to biegnięcie na sklep. A, że sprawdza jeszcze sklep. Czekajcie, on kogoś tu zabił? On ktoś tu zabił tymi minami kogoś? Bo ja nie zwróciłem... To, ma, <laughs> to może być rodzynek z czterdziestoma dniami w grze, który się uczy. Może tak być, bez kitu. Ta polska flaga. Broni granic. Werdańska.
Shadow. czterdzieści trzy złote czterdzieści pięć groszy. No to lecimy.
Cień. Cień. Cień, Shadow. Da, dałeś się wyrolować. Dałeś się wyrolować. Je, dziękuję bardzo za napiwek. Napiwko jakieś będzie? No właśnie. Napiwko będzie. Jakieś e, e, kraftowe? trzydzieści złotych butelka. trzydzieści złotych butelka. <laughs> Dzięki, Shadow. My boy. Zmieńmy. No, ktoś wylądował. O nie, odpaliłem se program
Gas is closing in.
do montowania.
Get to the new safe zone.
Wybuchnie mi komputer teraz. Okej. Siema, dawca. Uff, ale dał. Ale dał.
You're in the top ten. Keep knocking them down.
Jak to jakiś agent specjalny jest. Ej, miałem sprawdzić jego te. Ej, ma zablokowanie, ma zablokowane sprawdzanie statystyk.
Gas is inbound.
sto procent zna serię szczurów, nie? I się zabezpieczył. sto procent zna serię szczurów i się zabezpieczył. Widzowie, tu, tu jest wszystko zaplanowane. To jest największy polski szczur w historii. <laughs> W samolocie <laughs> zmieniał ustawienia. Da się zablokować staty, no.
Ginie, ginie, patrzcie. Wiedziałem.
Safe zone located.
Kto go zabił?
Restock. Advise you to load up now.
I'll drive.
Ja pierdolę, Żuczek dziewięć siedem Poland Legenda, czyli to jest jednak Stream Sniper. To jest chyba Stream Sniper. Ale szanujemy, szanujemy za wyjaśnienie szczura.
Got four remaining. Stay sharp. Gas is closing in.
Zrobił co chciał z, z polskim szczurzyskiem, nie? Będzie, będzie zapis pyrdys, no. Oh. Ej, ktoś lata helką, widzowie.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Ktoś lata helką.
Enemy spotted.
Jeżeli to będzie taki gość, co ma nick, coś tam Ni Nicole, czy coś takiego, to od razu nawet bez czatu daje, znaczy bez ankiety daje szczura. Jest taki gość, który ma chyba pięć tysięcy winów w tej grze i on tylko lata helką, nie? Ja już go trafiłem na odcinku kilka razy, nie wiem, czy pamiętacie.
That was close.
Dawaj, Żuczek, jak pokonasz gościa w helce, jak wygrasz ten mecz, Żuczek, to dostajesz y, kod pońcy. Ogarnę ci kod pońcy. Albo karnet Black Cell. Jak nie masz w tym sezonie karnetu Black Cell, to ci ogarnę jeszcze. Żuczek, wiem, że stream snajpujesz. Musisz to wygrać. Jeszcze dostajesz gifta, stary, za wyeliminowanie polskiego szczura. <laughs> Dobrze, Szulas, dobrze.
Kurde, boję się, że on tego nie wygra, nie? Bo jest za, za dużo osób jest na ziemi.
Gas is closing in. Relocating safe zone. You're losing ground. Move it.
Jak, jak to jest ten grzyb, jak to jest ten grzyb, ten Nikol w tej helce, to on jest przygotowany, on poleci do gazu i, i Żuczek nie będzie miał jak wygrać. Ale kurwa emocje. Jest chłop, jest chłop. Dobra. Ten na dole to żuk. Widać po tym, jak się rusza, że to żuk, więc zostanie ten z helki tylko. O, o kurwa! On się zabił! Nie!
You're in the top three. Don't let up now.
Żuczek, dlaczego ty go chciałeś dobijać od razu?